Dzień dobry, Ogrody Montessori, Edukacja w domu. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć historię pewnego owada. To jest motyl. Spójrzcie, jaki piękny. Ma bardzo kolorowe skrzydła. Motyle możemy spotkać w różnych miejscach, w parku, w lesie, a nawet w przydomowym ogródku. Motyle mają różne kolory i są różnej wielkości. Ale skąd się wziął taki motyl? Zaraz Wam o tym opowiem. Samica motyla musi wpierw złożyć jajeczka. Przeważnie składa je na liściach drzew. W ciągu całego życia może złożyć nawet do pięćdziesięciu tysięcy takich jajeczek. Spójrzcie, na tym liściu już są gąsienice. Wyszły z jajeczek. Zajmuje im to od trzech do dwunastu dni. Wtedy taka gąsienica musi urosnąć. Rośnie i rośnie i rośnie. Je bardzo dużo. Liście, owoce, a nawet martwe owady. Wtedy podwaja, potraja swoją masę. Robi się bardzo duża. Kiedy jest już gotowa, otula się zielonym płaszczykiem ze złotą nicią. Powstaje wtedy poczwarka. W takiej poczwarce gąsienica się przepoczwarza, dojrzewa. Trwa to od sześciu do dwudziestu dni. Po tym czasie z takiej poczwarki wychodzi dojrzały i piękny motyl. Tak jak mówiłam, motyle są różnobarwne. Możemy je obserwować wszędzie dookoła nas. Koniec. Dziękuję. Do zobaczenia. Pa, pa!